Kolejny odcinek Dziedzictwa nadciąga. Bohaterowie serialu ponownie zapraszają nas do swojego świata, a my mamy okazję obserwować ich kolejne perypetie. Co wydarzy się w odcinku 754 Dziedzictwa, którego emisję zaplanowano na piątek, 21 listopada 2025 roku, Dziedzictwo odcinek 754. Co się wydarzy? Ayse nie może się pozbierać po rozstaniu z Feritem. Ferit też źle znosi tę sytuację. Ayse zaczyna podejrzewać, że za nagłą zmianą w zachowaniu Ferita coś się kryje i postanawia to sprawdzić. Ferit spotyka się z Didem, córką zbiegłego gangstera. Chce ponownie zdobyć zaufanie dziewczyny i dzięki niej dotrzeć do jej ojca. Z oddali przygląda im się Ayse, przekonana, że Ferit znów zdradza ją z tą samą kobietą, co przed laty. Yaman i Nana przygotowują się do ślubu i rozmów z inspektorami. Szykują wspólne zdjęcia i historię ich rzekomego związku. Na wieść o ślubie Yamana i Nany Nedim składa w ich sprawie doniesienie o zamiarze zawarcia fikcyjnego małżeństwa. Neze zauważa u Kirpiego szalik, który podarował ojcu Basak. Dziedzictwo odcinek 754. Kiedy oglądać? Nowy, 754 odcinek Dziedzictwa zostanie wyemitowany już w piątek, 21 listopada 2025 roku, o godzinie 16:05 w TVP1. Serial można również oglądać na platformie TVP VOD. O czym jest Dziedzictwo? Zejer to porządna dziewczyna, która mieszka razem ze swoim ojcem Yusufem. Oboje wiodą skromne, uczciwe życie, ale przepełnione tęsknotą za starszą siostrą Zejer, Kewzer, która wyszła za mąż wbrew woli ojca i zerwała kontakt z rodziną. Chociaż kobieta weszła do bogatego rodu Kyrymły, jej również nie było pisane szczęśliwe życie. Wcześnie owdowiała, a zmożona chorobą, większość czasu spędza w łóżku pod wpływem silnych leków. Nie jest w stanie zajmować się swoim pięcioletnim synem, któremu, po swoim ojcu, nadała imię Yusuf. Opiekunem chłopca jest jego zimny i bezwzględny stryj Yaman. Pewnego dnia dochodzi do tragicznego w skutkach wypadku, w którym umiera Kewzer. Przed wydaniem ostatniego tchnienia prosi wezwaną do szpitala Zejer, by zabrała z rezydencji jej syna i zaopiekowała się nim. Yaman nie pojawia się na pogrzebie. Przyjmuje to, co się stało z właściwą sobie obojętnością i chłodem. Zejer wraz z ojcem są zrozpaczeni po śmierci Kewzer. Zejer postanawia wypełnić ostatnią wolę siostry i zabrać małego Yusufa z domu rodziny Kyrymły.